Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru Full Circle Brewing Corporation z Newcastle <clears throat> i jest to Dooper. 8,1% alkoholu, Double IPA. Co my tu mamy? Chmiele to Citra, Mosaic i Kashmir. Plato 18,9. Dooper dlatego, że mają tym podstawowym ich piwem jest Looper. I to jest podwójna wersja Loopera. Looper ma 6,4, zdaje się, coś takiego. No, bardzo ciekawe piwo, przyjemne. A to jest zrobione na ich piąte urodziny. Co prawda mieli to piwo wcześniej, ale to jest specjalna wersja na piąte urodziny. Poprzednia wersja miała 8,2% czy coś takiego. Ta ma 8,1. Są pewne zmiany, jak widzicie. <clears throat> No nie próbowałem wcześniejszej wersji, także nie umiem powiedzieć, która lepsza. A w składzie jest tylko jęczmień, owies i pszenica. Tyleż napisali. Przejdźmy do piwa. Piwo, jak widzicie, jest dosyć takie pomarańczowe, zamglone. Piana opadła dosyć szybko, została sama obrączka. Aromat jest <clears throat> naprawdę przyjemny, owocowy, sporo owoców egzotycznych, mango, ananas. Jest też taka jakby nutka sosnowa, tak jakby trochę. Nieco słodowości spod spodu też czuć. Całkiem przyjemnie, w miarę soczyście, owocowo. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Dosyć niskie nasycenie. Od razu macie wrażenie takiej <clears throat> relaksacji. O tak, tak, to jest dobre piwo. Pełne, słodowe, ale nie jest ciężkie. Zdecydowanie nie jest ciężkie. W miarę soczyste, owocowe. Jest mango, jest ananas, <clears throat> ale są też takie bardziej sosnowe nutki, nieco goryczki, też takiej ziołowo-sosnowej jakby trochę, może trochę grejpfruta.
Jest przyjemnie, ale tak spokojnie, delikatnie. Alkohol jest bardzo ładnie ukryty. Nie ma żadnych alkoholowych nut, nie ma rozgrzewania w przełyku przy 8,1. No to już jest osiągnięcie. Bardzo fajne, owocowe, a jednak czuć, że jest takie właśnie spokojne, delikatne, przyjemne, bez jakichś ekstremów, ale naprawdę bardzo dobre. Rzeczywiście można nim <laughs> celebrować piąte urodziny. Czemu nie? Bardzo fajne. No i jest nieco takich nut podobnych właśnie do Loopera, który też był taki owocowy, z nutami mango i ananasa. Także bardzo dobre. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. <laughs> Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.